Nie mówiłeś mi.
Cholera, jestem obcięty.
Jack, idź na szczyt lotniskowca. Powinieneś znaleźć łódź na górnym pokładzie.
Ale co mam wyłączać?
To przychodzisz nowe poziomy, musisz frapsa wyłączyć, bo ci się na pulpit wypierdzieli.
Skoro już jesteś na lotniskowcu, próbuj znaleźć jakieś ślady wal. Musimy wiedzieć, dokąd ją zabierają.
No to mów.
Przecież ci mówiłem, kurwa, nie.
A ja nie słyszałem.
Kurwa już.
Kurwa, gdzie ja do wody nurkuję znowu? No wyłaź stąd, kurwa. Wyłaź z tej dziury. To ja muszę płynąć? Nie, no muszę ten. A, muszę płynąć. Kurwa. O, ja pływam. A, tędy. Myślę, kurwa, jak stąd wypierdolić się.
Słyszałeś to?
Drużyna Alfa, natychmiast zgłosić się do stacji paliwowej. Powtarzam.
O kurwa, żem...
Alfa wzywamy do stacji paliwowej.
Nie wiem, co to było.
Twoja stara! <laughs> Lubię to.
Już jesteś.
Kto tu jest martwy, to ja nie powiem. A co go tak rzuca, kurde?
Jasne.
Od kiedy inżynier ma broń? Kurwa, kto im daje broń w ogóle? No, zajebiście. Na razie to jest to nudne jak flaki z olejem. Ale jak trigeny dojdą, to dopiero jest impreza. No. Kurwa. Tup, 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 tup i do góry. Cholera. Mówiłem, żeby kurde po ostatnim melanżu naprawili drzwi. Ale nie, działają. Tak, kurwa. E. Sezamie, otwórz się. O! Nikt mi nie mówi, że tutaj są granaty. Flash grenade. Kurwa. Gdzie tu iść? Tych już zabiłem. Stąd przyszłem. A, teraz tutaj trzeba iść. Tutaj? A jak? Kurde. Słyszę zajebistą muzykę. Kurwa, to ten burdel, ja pierdolę. Cholera, wróciłem do punktu wyjścia. Ja pierdolę, zakręciłem się jak tampon w piździe. Nie, to tędy teraz. A nie, tam już by.
Uwaga, cały personel.
Nie, tu już by.
Stan najwyższego alarmu. Każda nietypowa
Pierdol się.
Widziałeś coś?
sytuacja ma być natychmiast zgłoszona.
Tam jest! Hej, teraz siema!
A ty co, się zawiesiłeś? <laughs> Ech, kurde, chłopaki. O, P dziewięćdziesiąt, kurde. Jak ja dawno tej broni nie widziałem. O, przynajmniej amunicji mam więcej. A w tym no, trzy. Przeładujemy.
Kici, kici, taś, taś.
W okolicy zauważono intruza. Mężczyzna średniego
Widzisz coś?
Kto tam jest?
Ja was widzę.
Co tu się stało?
Twoja stara przyszła.
Niebezpieczny. W wypadku zauważenia natychmiast zlikwidować.
Kurwa. Mm, widać, tutejsi ludzie nie używają tamponów. Jak moja była. <laughs> Ojej.
Drużyna Delta, tankowanie wschodniego zbiornika zakończone. Proszę się odsunąć.
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów.
Co?
Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo.
Zgłosić się na
Co ty?
W tej chwili musisz radzić sobie sam.
pokład trzeci. Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
Kurde. Od początku radzę sobie sam. Ty siedzisz, kurde, piwo pijesz, a ja, kurde, ganiam się tutaj.
Widziałeś to? Widziałeś coś?
Ciebie widziałem. Czema?
Co tu się stało?
Do wszystkich przypominam, kaszlanie
Jak to, co twoja była przyszła?
Już jesteś!
O, chłopaki! Widzę grubsza impreza.
Prosto między oczy, frajerze!
No, chyba ty dostaniesz. Może jakiś granat?
Co, bolało?
Ciebie na pewno. Kurwa, oślepiłem samego siebie. To jest zdolny. Kurwa, rzuciłem już jednym ziemniakiem.
Wszystkie grupy naprawcze nadciągają uszkodzone pojazdy. Przygotować się do ich odbioru i naprawy.
Pocałuj mnie w dupę.
Jakiś ślad fal?
Nie, chyba że była sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić.
Nie, pusto. O, dziura. Flash grenade!
Hej, kto tam?
Twoja stara.
Gówno widzę!
Hehe, no i o to chodzi. <laughs> Kurwa.
Ty tam! Chcesz więcej?
Od ciebie zawsze.
Tak, tak.
Ale żem się schował. Kurwa. No i jak teraz z tego burdelu wyjść? Kurwa. O. Nie ma to jak wyjście awaryjne. O cholera. Uuu. Zawsze chciałem dostać taki pod choinkę. O kurwa. Ale mama mówiła, że to nie, że nie schowa tego w domu. No to kurde, musiałem odpuścić sobie. Dobra. Uuu, kurde. Nawet nie wiecie, jak mi się spać chce. Po, po tych imprezach, kurde. Muszę ograniczyć imprezy.
Słyszałeś to?
Łapcie to, frajerzy.
Widzę cię!
A ja... A teraz już nie widzisz mnie.
Kurde. Sztuczna inteligencja jest na poziomie, kurde, mojego brata, który ma pięć lat. I to gra lepiej.
Co jest? Mam cię!
Cholera, ale mnie zdjęli. Co jak co. Ale gra jest wciągająca. Tylko muszę zrobić taki system mniej padania, więcej zabijania. Hello. Twoja stara. Kupuję delicję.
Gdzie on jest?
W twojej głowie.
Nie ruszaj się!
Cholera. Od pojedynek M szesnaście kontra kurde karabin, ciężki karabin maszynowy.
Podoba się umieranie?
Kurwa, podoba się. Frajerzy. Ja pierdolę. Może było trzeba wziąć inny poziom? Ale nie ma co, nie łamiemy się. Jesteśmy kurde kozaki. Gincie!
Hej, co to było?
Twoja stara!
Moje uszy!
Twoje oczy! Wracaj tu, buraku tępy.
Nie ruszaj się!
Gin, skurwysynie.
Ugryź mnie w dupę!
No, czarnuchu, to ty mnie ugryź w dupę. No kurwa!
Proszę bardzo.
O co w tym kurwa zapierdala? Trzeba zastosować inną taktykę. Może taktykę zdechłego jeża. Może. Albo pójdę tędy, co mi szkodzi.
Wszyscy inżynierowie i technicy, zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów.
Słyszałeś coś?
Wszystkie kable mają być dokładnie sprawdzone.
No, twoją starą.
Kurwo babilońska.
Ale krwi, kurwa. Jak, mo jak moja była. Ładny statek.
Nieważne, jestem nerwowy.
Ta, ja też. Mogę ci wsadzić cały magazynek. Dobra, kurwa, spierdalamy tędy. Trzeba iść tędy, innej drogi nie ma. Łap granata, frajerze!
Widzę cię.
Gówno widzę!
A teraz gówno widzisz właśnie. Chodź tu. O, spadł za burtę byś.
To ty? Zabiję cię!
Nie, to wy. No kurwa!
Kawałki!
Ja pierdolę. Wkurwia już mnie to. Dobra. Zmienimy broń. Pobawimy się z nimi tak. Wy ze mną tak, to ja z wami tak. Tak, tasakiem, na pewno im poradzę. Łap to. Frajerze. Halo!
Nic nie widzę!
No i o to chodzi.
Co tu się stało?
Twoja stara! Zapierdala. Na rowerze. Po parterze.
Co jest?
Po nogach.
To ty? Zabiję cię!
Wybuch?
Masz przerąbany koleś.
Kurwa! Gdzie do chuja?
Nad tobą. Tam na górze był, na tym balkonie.
No to kurwa zrobię taktykę, teraz się wpierdolę w tą dziurę, co, co wtedy się wjebałem. To będzie najlepiej.
Po co?
No kurwa, wyjdę obok tamtego z karabinem. Nie będę musiał go zabijać. Znaczy go zabiję, ale nie, ale najmniej ucierpię.
W prawo trzeba iść.
Teraz cię dorwę!
Rozwalę cię.
Wszystko w porządku?
Wow! Nie. Widzisz, że zginęli chyba, nie? Uwaga! Haha. Jupi. Cholera, i to mnie zobaczył?
Zajmę się tym! Już po tobie!
Kurwa, któren to? Ja pierdolę. Kurwa, czarny murzyn mnie zabił. Goła Afryka. Kurwa. Ja pierdolę.
Go Afryka. Black Power.
Tak, kurwa.
Widziałeś to?
Więcej bananów.
To tam jest! Nie ruszaj się! Moje oczy!
Ty nie widzisz, a ja cię tak.
Gdzie on uciekł? Ugryź mnie. Co tu się stało?
Ugryzę cię w dupę na pewno, frajerze. Cholera.
Mam twój numer.
No nie masz mojego numeru, nie kłam.
Tobą.
Gdzie?
Chcesz spróbować?
Z tobą zawsze.
Chuj ci w dupę.
Już po tobie!
Chuj ci w dupę, stara kurwa. Fuck!
Tu mnie rozdupcy.
Kurwa, nie rozdupczy się. Ja pierdolę.
Nie jesteś u siebie.
Trzeba wziąć się w garść.
Hej, co to było?
Twoja stara.
Moje uszy!
Twoja dupa. Wypad, frajerzy.
Wypłoszyć go?
Tu jesteś! Czas na kopanie tyłka!
Dobra.
Wypłoszyć go?
Ciężka broń wyeliminowana. Kurwa, którym to znowu? Przeładunek. I szybka akcja.
To jest!
Go Murzyn, Afryka. Cholera, którym to znowu strzela?
Wdepczę cię w ziemię!
No kurwa! Jak się nie pozbędę jednego, to następny.
Szybko w prawo tam zapieprzaj.
Gdzie do chuja?
Zdejmij tych dwóch.